Edukacja. Geoedukacja. Kanada. Środowisko przyrodnicze, a rozwój rolnictwa. Kanada jest bardzo dużym krajem. Jej powierzchnia jest zbliżona do całego kontynentu europejskiego, ale jednak z drugiej strony zamieszkuje ją mniejsza liczba ludności niż Polskę. Efektem oczywiście będzie bardzo mała gęstość zaludnienia, która wynosi nieco ponad 3 osoby na kilometr kwadratowy, podczas gdy w Polsce przekracza wartość 120 osób. Kanada znajduje się w północnej części Ameryki Północnej. Zdecydowana większość Kanadyjczyków mieszka przy południowej granicy ze Stanami Zjednoczonymi. Obszary, które znajdują się w północnej części tego kraju, są w bardzo dużej części niezamieszkałe. Jak wspomniałem wcześniej, Kanada znajduje się w północnej części Ameryki Północnej. Część jej obszaru znajduje się także poza kołem podbiegunowym północnym. Dwie strefy klimatyczne, które znajdują się na obszarze tego kraju, to strefa umiarkowana oraz strefa okołobiegunowa. W strefie klimatów umiarkowanych będziemy mogli wyróżnić odmiany chłodne w środkowej części Kanady i odmiany ciepłe w południowej części Kanady. Klimat umiarkowany ciepły będzie zbliżony do klimatu, jaki panuje w Polsce. Północna część Kanady należy do strefy klimatów okołobiegunowych, w której możemy wyróżnić dwa typy, mianowicie klimat polarny, którego średnia roczna temperatura jest ujemna, występują tam bardzo niskie opady, a w dodatku średnia temperatura poszczególnych miesięcy także jest ujemna. Nieco cieplejszy jest klimat subpolarny, który pomimo średniej rocznej temperatury również niższej od zera, cechuje się nieco wyższymi opadami oraz tym, że w miesiącach letnich średnia temperatura tych miesięcy może wynosić powyżej 0 stopni Celsjusza. Na klimat tego kraju bardzo duży wpływ będzie mieć ukształtowanie powierzchni.
W zachodniej części kraju znajdują się wysokie góry, kordyliery, które poza oczywiście zmianą lokalnego klimatu, bo zawsze w górach będzie zimniej i będą wyższe opady, powodują także to, że wilgotne i stosunkowo ciepłe powietrze z nad Oceanu Spokojnego ma problem z przedostaniem się w głąb kontynentu. Środkowa i wschodnia część Kanady nie ma już takich barier, dzięki czemu powietrze bardzo łatwo przemieszcza się z kierunku północnego na południe i odwrotnie, z południa na północ. Kordyliery w związku z tym powodują, że zachodnie wybrzeże Kanady będzie cechować się wyższą temperaturą oraz przede wszystkim wyższymi opadami. Kordyliery z jednej strony, tak jak wspomniałem, uniemożliwiają napływ powietrza z nad oceanu w kierunku środkowej części Kanady, ale z drugiej strony hamują także przepływ tych chłodnych mas powietrza, jakie tworzą się nad obszarem Kanady, w kierunku zachodnich wybrzeży. Przez co właśnie ta część, zachodnie wybrzeża Kanady, cechują się cieplejszym klimatem. Dosyć istotną cechą klimatu Kanady będą duże amplitudy temperatury. Lata będą tam ciepłe, z temperaturami przekraczającymi miejscami 30 stopni Celsjusza. Zimą natomiast temperatura może spadać nawet do minus 40. Dzieje się tak dlatego, że w okresie zimowym na północy Kanady wykształca się wyż kanadyjski, który kieruje powietrze w kierunku południowym, a więc nad pozostałą część Kanady dociera zimne powietrze z północy. W lecie natomiast na północy Kanady wykształca się niż północno-kanadyjski, który z kolei powoduje, że w kierunku północnym będą napływać z południa cieplejsze masy powietrza, prowadząc do wzrostu temperatury w okresie letnim. Trzecim, dającym się łatwo zauważyć czynnikiem, który wpływa na klimat Kanady, są prądy morskie. Ciepłe prądy morskie znajdują się na zachodnim wybrzeżu. Prąd Alaski, prąd północno-pacyficzny powodują oczywiście podniesienie średniej rocznej temperatury powietrza, co widoczne jest zwłaszcza w okresie zimowym, oraz podniesienie opadów. Wschodnie wybrzeże tego kraju z kolei opływa prąd labradorski, który jest zimnym prądem morskim, który powoduje po pierwsze obniżenie średniej rocznej temperatury powietrza, ale także mniejsze opady w porównaniu do zachodniego wybrzeża.
Ponieważ zarówno prądy morskie, jak i ukształtowanie terenu jest niezależne od szerokości geograficznej, dlatego w Kanadzie zaobserwujemy bardzo charakterystyczne wygięcie się stref klimatycznych. W zachodniej części kraju strefa umiarkowana sięga dalej na północ, podczas gdy we wschodniej części znacznie większy obszar zajmuje strefa okołobiegunowa. Podobnie możemy to zauważyć w przypadku granicy trwale przemarzniętego gruntu, która w okolicach Zatoki Hudsona przebiega w okolicach 55 stopnia szerokości geograficznej północnej, co w przybliżeniu odpowiadałoby najdalej na północ wysuniętym częściom Polski, podczas gdy w zachodniej części Kanady granica trwale przemarzniętego gruntu przebiega w pobliżu koła podbiegunowego. Wyraźnie więc widzimy, że wpływ ukształtowania terenu i prądów morskich na klimat jest bardzo istotny. Na obszarze Kanady spotkamy kilka podstawowych formacji roślinnych. Na południu Kanady, w jej środkowej części, znajdziemy prerię. Jest to formacja trawiasta, która jest wykorzystywana na potrzeby chowu zwierząt, ponieważ preria jest formacją trawiastą, więc stanowi naturalne pastwisko, ale także na tym obszarze znajdziemy uprawy pszenicy. Przemieszczając się dalej w kierunku północnym, natkniemy się na tajgę, a więc las iglasty, który jest charakterystyczny dla klimatu umiarkowanego chłodnego. Jest to także dominująca formacja roślinna na obszarze Kanady. Podążając jeszcze dalej w kierunku północnym, spotkamy formację przejściową, która nazywa się lasotundrą. Jest to formacja przejściowa pomiędzy lasem iglastym, czyli tajgą, a kolejną formacją, czyli tundrą. W północnych częściach kontynentu spotkamy tundrę. Jest to formacja krzewiasta, w której dominują wrzosy i karłowate drzewa. Patrząc na użytkowanie ziemi w Kanadzie, bardzo łatwo zauważymy, że dominują tam nieużytki, które stanowią aż 53%, czyli ponad połowę całej powierzchni Kanady. Bardzo duży obszar zajmują także lasy, ponad 38%. Grunty orne, a więc tereny przeznaczone pod uprawy rolne, zajmują zaledwie 7%. Łąki i pastwiska jeszcze mniej.
Pamiętajmy jednak, że Kanada jest bardzo dużym krajem i pomimo tego, że procentowy udział użytków rolnych jest niewielki, to jednak przeliczając to na hektary, okaże się, że obszary użytkowane rolniczo w Kanadzie zajmują i tak dwa razy większą powierzchnię od Polski. Bardzo charakterystyczną cechą rolnictwa Kanady są farmy. Są to bardzo duże gospodarstwa o średniej wielkości w przybliżeniu wynoszącej około 200 hektarów, podczas gdy w Polsce ta średnia powierzchnia gospodarstwa wynosi zaledwie 10 hektarów. Farmy cechują się bardzo dużą specjalizacją, to znaczy wytwarzają głównie jeden produkt. Tak duża powierzchnia gospodarstwa rolnego będzie powodować także bardzo silną mechanizację, aby udało się wykonać wszystkie prace polowe w terminie. Efektem, jak łatwo się domyślić, będzie stosunkowo duża produkcja rolna, która głównie będzie przeznaczana na eksport. Analizując strukturę użytkowania ziemi w Kanadzie i pamiętając o tym, że lasy zajmują tam olbrzymi obszar, warto kojarzyć także, że gospodarka leśna również odgrywa dosyć istotną rolę. Bardzo charakterystycznym produktem rolnym pochodzącym z Kanady jest syrop klonowy, który bardzo często jest nazywany płynnym złotem. Kanada oczywiście to nie tylko rolnictwo. Istotną rolę w gospodarce tego kraju odgrywa także przemysł wydobywczy, ponieważ znajdują się tam złoża wielu istotnych surowców, takich jak ropa naftowa czy gaz ziemny. Jednak podobnie jak we wszystkich krajach wysoko rozwiniętych, największy udział w tworzeniu produktu krajowego brutto odgrywają usługi. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Zapraszam na stronę geo-edukacja.blogspot.com. Znajdują się tam testy online, gry, ciekawostki i pełna lista podcastów.